W minionym tygodniu szczypiorniści z KSSPR Końskie rozpoczęli przygotowania przed sezonem 2021/2022 w pierwszej lidze piłki ręcznej mężczyzn grupie D. Rozmawialiśmy z trenerem drużyny Michałem Przybylskim o formie zawodników, zmianach kadrowych oraz celach na nadchodzący sezon.
Tak naprawdę dopiero ruszyliśmy, bo poza piątkowymi testami to wydolnościowymi to tak naprawdę zaczęliśmy treningi od poniedziałku i od wczorajszego treningu w terenie, czyli na stadionie. No i też pomału będziemy wchodzić z małych intensywności w większe i ponieważ była przerwa dosyć długa, bo dwumiesięczna, więc to widać gdzieś tam po chłopakach fizycznie mają zaległości, więc no musimy pomału wchodzić w te obciążenia, żeby nie pojawiły nam się kontuzje.
Decyzją Związku Piłki Ręcznej w Polsce na nadchodzący sezon utworzono Ligę Centralną, do której awansowały 3 lub 4 najlepsze kluby z każdej pierwszoligowej grupy. Konie będą więc walczyć z teoretycznie słabszymi drużynami na trzecim szczeblu rozgrywkowym, a nie tak jak dotychczas drugim. Wydawałoby się więc, że KSSPR powinien w tym sezonie walczyć o awans, przynajmniej na sportowym poziomie. Jakie są więc cele koneckich szczypiornistów na nadchodzący rok?
Nigdy nie wychodzimy, żeby mecze przegrywać, więc w każdym meczu wyjdziemy i będziemy chcieli wygrać. Będziemy obserwować tak naprawdę ten pierwszy sezon w Lidze Centralnej, czy zespoły w ogóle podołają, bo no umówmy się, pierwsza liga jest to pół amatorski zespół, pół zawodowy, bo zawodnicy poza grą w piłkę ręczną również pracują, więc no, ta Liga Centralna naprawdę jest, wymaga tak naprawdę już bym powiedział w 3/4 zawodowstwa i no ja będę gdzieś tam bacznie obserwował, jak to zespoły będą wytrzymywały, bo będą wyjazdy gdzieś tam po 500-600 kilometrów. Nie wyobrażam sobie, żeby grać w tym samym dniu, w którym się jedzie. Więc zarówno finansowo, jak i sportowo i fizycznie dla tych drużyn będzie to dużo większe obciążenie i no mówię, zobaczymy jak to inne zespoły wytrzymają i wtedy będziemy gdzieś tam myśleć w czasie sezonu, czy damy radę jakby, jeżeli byśmy, zakładając, awansowali sportowo, czy dalibyśmy radę wytrzymać również w tej lidze centralnej.
Problemem dla koni jest jednak zbliżający się remont hali sportowej przy ulicy Stońskiego. Wskutek przebudowy parkietu dużego i małego boiska drużyna nie będzie mogła się przygotowywać w tym obiekcie od 20 sierpnia przez około miesiąc, przez co pod znakiem zapytania stoją dalsze treningi i sparingi szczypiornistów. W tej sprawie udało nam się skontaktować z wiceburmistrzem miasta i gminy Końskiej Krzysztofem Jasińskim. Włodarz informuje nas o braku obowiązku zapewniania obiektu zastępczego przez gminę, zaproponował on jednak władzom klubu podjęcie rozmów z dyrektorem Zespołu Placówek Oświatowych w Stadnickiej Woli Czesławem Staciwą w sprawie udostępnienia tamtej Obiektu. Oczywiście pomiędzy sezonami nie mogło obyć się bez zmian kadrowych. W barwach koni w tym sezonie nie zobaczymy Pawła Wolskiego, Daniela Szota i Emila Jarosza. Skład KSSPR zasilił natomiast bramkarz Krzysztof Markowski. Kolejny bramkarz Wiktor Witkowski wraca do ekipy po poważnej kontuzji, prawdopodobnie nie zobaczymy go jednak na początku rozgrywek. W koneckim składzie wystąpi też skrzydłowy Rafał Biegaj, który w poprzednim sezonie walczył dla MMTS Kwidzyn grającego w Superlidze. Ponadto KSSPR wciąż poszukuje zawodników, którzy zasilą zespół.